A wiesz, jakby się nazywała knajpa, która podawałaby kopytka? Kopytka nie błądzi. Hi guys, this is P I P, Pen and Paper.
To robimy dla polskiego YouTube'a. Zdrastwie! To kartoszku i dupiokus.
Under Paper. Halo, pisaczku i papierę.
Hola!
K I D, czyli my zajmujemy się wymyślaniem każdej formy promocji, reklamy dla danego czegoś. W tym odcinku będzie akurat to dentysta, gabinety dentystyczne.
Mhm.
Wymyślamy reklamy, eventy i wszystko, co innego nam przyjdzie do głowy, co mogłoby wypromować, rozreklamować.
Pomysł pierwszy.
Nie spot, nie event, nie coś tam. Robimy serial. Mieszankę Dextera z doktorem House'em, czyli przygody dentysty, sadysty, który za dnia jest normalnym, aczkolwiek niemiłym lekarzem, ale po godzinach swój fach wykorzystuje do tego, żeby ludzi...
No. Doktor Quinn też była doktorem, to zróbmy połączenie doktor Quinn i Dextera.
No to zróbmy w ogóle doktor Dre i Dexter.
Doktor Alban i doktor Quinn.
Kurwa, doktor Alban i doktor Drek to by nie chciał.
Me, stop see me, it's my life.
Doktor Alban i doktor Edgar.
I Kapitan Iglo.
A który jest twój ulubiony ząb?
Trójka.
Ale która?
Lewa górna. Pomysł drugi.
Taki spot telewizyjny, widzimy gościa, który podchodzi do dziewczyny w parku, dziewczyna jest z pieskiem. Podchodzi tak, e, cześć, fajny piesek. Szkoda, że ja nie potrafię się polizać sam po jajach. Co robisz wieczorem? Dostaje strzała. Potem podchodzi do dziewczyny w biurze. Sorry, słyszałaś, że mamy to ważne spotkanie o siedemnastej? Ona, w konferencyjnej? Nie, w twoich majtkach. Dostaje. Podchodzi do dziewczyny, która siedzi z gościem przy barze w nocnym klubie i mówi do niej tak. No i jak tam? Twojemu niedorozwiniętemu bratu podoba się Warszawa? Dostaje. Zwierzę hasło zakład dentystyczny plomba. Wyrywamy bezboleśnie.
Od dawna miałem takie myśli, nie wiem czemu, nie wiem skąd, nie wiem dlaczego, ale zawsze miałem i bardzo to jakoś widzę wyraźnie. Zastanawiałem się zawsze, co by było, gdyby ludzie mieli zęby zamiast włosów i włosy zamiast zębów. Rzędy zębów. Bleh. A tu takie włosy.
Po co ci się zastanawiałeś?
Nie wiem, nie wymyśliłem sobie tego.
Śniło ci się to?
Nie. Jakieś mi przyszło do głowy. Może po He- Hellraiserze. On miał takie naszpikowane no, gwoździe, no ale to sobie wyobraziłem zęby, no jestem kurwa wyobrażający sobie dużo.
Gwoździe miał. Pomysł trzeci.
Ludzie myślą, boją się dentystów, bo myślą, że tam boli.
Mhm.
A tam już nie boli. Albo przynajmniej nie tak bardzo, nie zawsze, nie tak jak kiedyś.
A za pierwszym razem boli.
Mając to na względzie, robimy spot reklamowy. Pokazujemy kolesia, którego wszystko boli. Idzie sobie ulicą, nagle spada listek z drzewa mu na głowę, on się zwija w ogóle z bólu. Później podbiega do tego kolesia dziewczyna, delikatnie go całuje. I ostatnia scena, ten sam koleś, uśmiechnięty, wchodzi do dentysty, siada na fotelu, otwiera gębę, dentysta zaczyna tam borować, a ten koleś nic, dalej uśmiechnięty, szczęśliwy. Wjeżdża hasło bezbolesny dentysta. Nie, jakieś może
<laughs> Bardzo fajne, finezyjne, zabawne, z podwójnym dłem, bezbolesny dentysta.
podwójnym dłem.
Nie wiem, co to jest dło w copywritingu?
Wiem. W ostatnim odcinku mówiliśmy, jakby wyglądał świat bez wody.
No.
Możemy pokazać, jakby wyglądał świat bez zębów.
Wyobraźcie sobie, jak wyglądałyby gwiazdy bez zębów. Nie trzeba by było myć zębów.
Colgate, Blend-a-med, Aquafresh to byłyby nazwy gum do żucia.
Zębowa wróżka by umarła.
Dentyści zarabialiby mega mało hajsu.
Mleczaki to byłyby takie chrupki.
Nie byłoby tych chujowych żartów przed Sylwestrem. Sylwester z jedynką.
No i głupi ludzie nie tłumaczyliby się, czy są mądrzy, bo mają zęby mądrości. Naukowo to nie jest udowodnione, że jeżeli ktoś ma ząb mądrości, to jest mądry, bo ja nie mam. O, o.
Czwarty pomysł.
Taki spot telewizyjny, widzimy, że dentysta w gabinecie, na fotelu leży pacjent i dentysta zaczyna opowiadać mu dowcip, który brzmi tak. Przychodzi baba do dentysty, siada w fotelu i od razu ściąga majtki. Ależ droga pani, protestuje lekarz, ja jestem dentystą. Ginekolog przyjmuje piętro niżej. Nie ma żadnej pomyłki, odpowiada baba. Zakładał pan wczoraj mojemu staremu sztuczną szczękę? Tak. No to teraz niech pan ją wyciąga. I taka kompletna cisza, w ogóle nie śmieją się i hasło. Opowiadamy słabe dowcipy, ale za to mamy gaz rozweselający. Gabinet dentystyczny, śmiech na sali. Pomysł piąty.
Koleś siedzi na ławce, obok niego na ławce gdzieś tam w parku siedzi ośmioletnia dziewczynka. Koleś z nią gada, normalnie. Opowiada jej, gdzie pracuje, opowiada jej, że dużo zarabia, że ma fajny samochód i wjeżdża hasło wyrywać ósemki, to trzeba umieć. Gabinet dentystyczny, wyrwij ząbek.
Wiesz, ile przyszłoby skarg do Rady Etyki Mediów, gdyby to puścili w telewizji?
Cztery.
Wszystkie.
Wszystkie by przyszły?
Wszystkie.
A jest Rada Etyki YouTube? Chyba jest, tylko szefem jest człowiek Warga.
<laughs> No. Człowiek Warga sam rozpatruje, oglądając filmiki, czy to było przegięcie, czy może być. Powinniśmy reklamować cinkciarz kropka p l. I oni jak to wymyślili, to trochę się zachowali jak my. Usiadło dwóch takich gości jak my w cinkciarzu, mówią, no to co robimy? No nie wiem, to bierzemy, zostajemy sponsorami Chicago Bulls. Dobra, świetny pomysł. Bierzemy Wałęsę i Komorowskiego. I tam jedziemy, robimy konferencję. No dobra, świetny pomysł, mamy to.
E A Sports. It's in the game.
Pomysł szósty, siódmy albo piąty.
Albo ósmy.
Albo ósmy. Wymyśl coś, no.
Dobra, mam.
No, pokaż.
Mam. Była kiedyś...
Słabe!
Była kiedyś moda na dzióbki i tak dalej. Robimy nową modę na tak zwane zdjęcia A. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. Trzy, cztery.
A.
A.
Ogólna refleksja. Trzeba ocieplić wizerunek dentystów. Bardzo go ocieplić.
No.
Trzeba ich spalić.
Tak. <laughs> Burn, motherfucker! Ja mam fajną dentystkę. Pomysł siódmy!
Spot, poczekalnia w gabinecie, siedzi parę osób, z gabinetu ewidentnie takie krzyki.
Eee, nie! No i?
Właśnie nie wiem, co dalej. Rzucam.
Dobra. Maćku, co się stało? Eee! No coś, pokaż mi. Jak nie wiesz, co powiedzieć, to pokaż mi rękami. Co się stało? Eee! <laughs> Dentysta ci wybił zęba penisem? Eee! Tak? <laughs> To ja ci wybiję drugiego.
Instrument denty, sta. Ząb zupa zębowa, dom zupa dębowa.
Ząb zupa zębowa, ząb dupa zębowa.
O. Źle.
Jak? Co źle?
Jak dupa.
Dupa jest super, dupa to nowa cipa.
Dlaczego wzorowy uczeń jest koszmarem dla dentysty?
Poczekaj, bo, bo nie ma żadnej jedynki.
Bo ma same szóstki. Jeśli sto osób ma login brzmiący to,
No.
to jak...
Stomatologin.
Pomysł ósmy! Szybka reklama, pokazujemy Dodę, Rozenek, Frytkę i wjeżdża hasło: twoje zęby też mogą być białe i proste. Kontrreklama, pokazujemy Jordana, Briana Scotta, Denzela Washingtona i mówimy: nie bądź rasistą.
Pomysł dziewiąty.
Spot reklamowy, burdel,
O, coś czuję, że będzie borowanie.
a nie Lewandowską.
A nie.
Burdel, koleś wchodzi do burdelu, siada na fotelu, jak niewielu. W każdym razie wychodzi.
O, śmiesznie.
W każdym razie wychodzi dużo.
Odzyskasz kreatywność.
Wychodzi tam dużo dziewczyn, żeby on sobie wybrał, a on wybiera nie jedną, tylko bierze wszystkie po prostu i bang, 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 bang. Wchodzą tam jeszcze na drugą zmianę jakieś te dziwki, on też je obraca, w ogóle wszystko, co tam mógł, to obrócił. Kolejna scena, widzimy ten sam koleś, ale już jest w gabinecie dentystycznym, w fartuchu jest dentystą. Wjeżdża hasło: nikt nie radzi sobie lepiej z dziurami niż nasz dentysta.
Ty się zajmujesz, kurwa, teraz majsterkowaniem zamiast...
No dawaj, mów.
Znaczy on wyłapie ostrość, jeżeli trochę przytrzymasz. Jeżeli go dasz tak do środka, po, przy...
That's what she said.
jeżeli go tak przytrzymasz przy obiektywie, to on wtedy złapie ostrość.
A mówimy o Jordanie, czy...
Nie, nie, nie.
To sum up.
Podsumowując, to był odcinek Kartki Długopis, w której wymyśliliśmy reklamy dla gabinetów dentystycznych. E, nie jest może za długi, ale to dlatego, że akurat zaczął nam się rok szkolny i mamy też dużo klasówek. To jest trzecia klasa gimnazjum, więc mamy bardzo dużo obowiązków, więc tych pomysłów jest niestety trochę mniej, ale też Rada Pedagogiczna jest w grudniu, jak tylko wszystko ogarniemy, to będziemy znowu wrzucali więcej filmików.
Jest sporo przypałów.
A teraz do widzenia za tydzień, my jutro idziemy na Zieloną Szkołę i zamierzamy po raz pierwszy pić alkohol.
I będziemy siedzieć z tyłu w autokarze, na samym końcu.
A teraz kończymy, bo teraz wracają moi starzy.
Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie we wszystko.
Obiecaliśmy sobie, że jak nagramy tego kida, to tam czeka spaghetti bolognese. I że je zjemy i już tak trochę byśmy kończyli.
Znaczy tak dokładnie tam nic nie czeka, ale musiałem to powiedzieć, bo Marcin nie chciał nagrywać. Zaraz mnie czeka poważna rozmowa z nim.
Co? Nie ma bolognese? Nie ma dowcipów.